Podczas niedawnej debaty w Końskich i ogólnie podczas tej żenującej kampanii Hołowni, Hołownia, czyli papierowy polityk, zaatakował Rafała Trzaskowskiego wprost, bezpardonowo, wbrew jakiejkolwiek koalicyjnej logice. Ale to nie był wypadek przy pracy. To element całej strategii Hołowni, który od tygodni konsekwentnie podważa autorytet Trzaskowskiego, przez co atakuje nie tylko jego, nie tylko Koalicję Obywatelską, ale ogólnie całą koalicję rządzącą i robi to wtedy, gdy Donald Tusk zabronił swoim ludziom atakować Hołownię. To już nie jest żaden polityczny błąd, to jest zimna kalkulacja i dowód na jedno. Hołownia gra wyłącznie na siebie, nawet kosztem zniszczenia całej koalicji i powrotu PiSu do władzy. Witaj w stanie faktycznym. Hołownia od początku tej koalicji nie jest politycznym sojusznikiem Donalda Tuska. On jest rosnącym zagrożeniem. W czasie, gdy koalicja usiłuje jakoś poskładać państwo na nowo po odziedziczonym po PiS dramacie, Hołownia cały czas skupia się na jednym – na sobie. Jego ataki na Trzaskowskiego nie są spontaniczne. To przemyślana, świadoma strategia. Trzaskowski nie uderzył ani razu, a Hołownia regularnie masakruje Trzaskowskiego, bo wie, że jeśli Trzaskowski będzie rosnąć, to on po prostu zniknie. Jego własny interes jest ważniejszy niż stabilność rządu, wspólny program czy, wielkie słowa, przyszłość kraju. Ale zanim przejdziemy dalej, jedno zdanie. Jeśli cenisz niezależne analizy, których nie przeczytasz w mediach powiązanych z jakimkolwiek obozem politycznym, wesprzyj nas teraz. Link do wsparcia znajdziesz w opisie. Dzięki Tobie robimy więcej, jeszcze ostrzej i jeszcze merytoryczniej. A teraz pamiętasz Hołownię z dwa tysiące dwudziestego roku? Mówił, że idzie do polityki po coś więcej, że nie będzie tam jak Palikot, jak Petru, czy tam inny Kukiz. A dziś jest dokładnie tym samym. To jest identyczny mechanizm. Najpierw był zachwyt głupkowatych mediów, potem wejście do Sejmu, a na końcu ego, które zjada całą formację polityczną od środka. Jego Polska dwa tysiące pięćdziesiąt miała być takim ruchem bardzo społecznym, a jest prywatnym folwarkiem do realizacji ambicji Szymona Hołowni. On nie reprezentuje ludzi. On reprezentuje wyłącznie siebie i swój własny interes polityczny, do którego dążył i będzie dążyć po politycznych trupach każdego polityka.
Mówiliśmy to od początku. Polska dwa tysiące pięćdziesiąt to będzie kolejna efemeryda. Bez zaplecza, bez realnego programu, bez kręgosłupa. I dziś widać to gołym okiem. Działacze Hołowni odpływają, struktury są puste, a P S L już tylko toleruje go z obowiązku, bo taki jest układ. Wszyscy w tej koalicji chyba już wiedzą, że Polska dwa tysiące pięćdziesiąt jest tylko sezonowym dodatkiem do władzy i że po wyborach prezydenckich Trzecia Droga rozpadnie się i to na oczach wszystkich. Potem przyjdzie czas na rozkład Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Powiedzmy to wprost i to po raz kolejny. Hołownia to dziś pasożyt na ciele tej koalicji. Bez cienia lojalności, bez odrobiny odpowiedzialności politycznej. Jego celem nie jest wspólne zarządzenie. Jego celem jest nierealna przecież prezydentura lub chociażby trzeci wynik w wyborach. Bo od tego właśnie wyniku zależy, czy będzie jeszcze coś znaczył. Hołownia nie myśli kategoriami dobra wspólnego, myśli wyłącznie o sobie. Nawet jeśli koszt ma być taki, że PiS się odbuduje, a Konfederacja wzmocni. Nawet jeśli efekt będzie taki, że rozpadnie się projekt, który miał odbudować Polskę po Kaczyńskim.
I nie ma odwrotu, nie ma odwrotu od koalicji PiSu z Konfederacją w tej kadencji.
Ta debata w Końskich była niejako momentem potwierdzenia tego wszystkiego, co tu powiedzieliśmy. Trzaskowski mimo dużych różnic nie zaatakował Hołowni. A Hołownia wykorzystał okazję, bo nie mógł się powstrzymać. Poza kampanią Hołownia organicznie nie toleruje Trzaskowskiego. Uważa go nie tylko za przeszkodę do realizacji swoich politycznych ambicji, ale i bezpośrednio winnego temu, że Hołownia nie jest na szczycie. Bo przecież szczyt to miejsce wyłącznie dla niego. Jest mu niejako przypisany, darowany przez jego Boga. A tymczasem pierwsze skrzypce w wyborach gra Trzaskowski. Ataki na niego podczas kampanii to nie tylko książkowa strategia, że przed pierwszą turą wyborów prezydenckich każdy kandydat gra na siebie. Tyle, że w tym graniu na siebie jest jeszcze aspekt fundamentalnie ważny. Chodzi o wspólną póki co koalicję. Dla Hołowni to bez znaczenia. Jego ego i on sam wbijają pazury w plecy sojuszników. Wbrew logice współistnienia koalicji, wbrew interesowi wspólnemu. A mimo to nikt z Koalicji Obywatelskiej formalnie nie odpowiada, bo Tusk trzyma wszystkich za twarz. Doskonale wie, że jeśli teraz pójdzie na otwartą wojnę z Hołownią, i to przed wyborami prezydenckimi, PiS będzie tylko czekał, żeby wyciągnąć z tego polityczne trupy.
Ale Hołownia tej logiki nie uznaje. Dla niego liczy się tylko on, wyłącznie on. Reszta jest nikim. Łącznie z wyborcami, których Hołownia nigdy nie szanował i nie szanuje, bo dla niego byli i są jedynie mięsem armatnim, które ma obowiązek doceniać jego geniusz i karnie głosować. No, w końcu to zaszczyt móc oddać głos na kogoś tak genialnego, tak wyjątkowego jak Hołownia, nieprawdaż? A więc zamknąć mordy i cieszyć się tym, że dostępujecie zaszczytu, że w pierwszej turze wyborów prezydenckich będziecie mogli oddać głos na byt podwójny, ego i jego właściciela. P S L jaki jest, taki jest, ale widzi to nie od dziś. Coraz więcej polityków z tamtej strony mówi wprost, po prezydenckich wyborach Trzecia Droga przestanie istnieć. I nikt za Hołownią płakać tam nie będzie. On jest dziś tolerowany. Tylko dlatego, że musi być tolerowany, póki co, bo taki jest układ. Weź też pod uwagę, że po wyborach, ale już w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku, po Hołowni nie zostanie nic. Żadna partia, żadne wpływy, żadna funkcja. Tylko wspomnienie kolejnego politycznego projektu, który rozpadł się pod ciężarem rozbujanych ambicji lidera. A teraz pytanie do ciebie. Czy Hołownia świadomie rozbije koalicję od środka, jeśli tylko będzie mu się to opłacało? Napisz w komentarzu, co myślisz na ten temat. To dla nas naprawdę ważne. Hołownia obiecywał nową jakość, a dał nam dokładnie to samo, tylko w lepszym garniturze. Zamiast budować mosty, pali relacje. Zamiast współpracy, wbija koalicji noże w plecy. To się nie zmieni, bo Hołownia nie zrobi sobie lobotomii, żeby nieco inaczej postrzegać rzeczywistość. Jego perystaltyka mózgu będzie działać tak jak dotąd. I nawet po wyborach spodziewajcie się po nim wszystkiego najgorszego. To był Stan Faktyczny. Subskrybuj nasz kanał, jeśli chcesz słyszeć głos, który nie kłania się żadnym politykom, bo szanujemy twoją inteligencję. Udostępnij ten film i wesprzyj nas, jeśli chcesz, żeby istniały jeszcze media, które analizują, a nie powielają i przytakują komukolwiek. Na koniec pamiętaj, politycy panicznie boją się, że zaczniesz rozumieć więcej, niż chcą, żebyś rozumiał. Dziękuję i do zobaczenia.